Wiesz co, Cloud, ty chyba już przesadzasz z tymi modyfikacjami. Jak ja w ogóle wyglądam? Skończ już z tym!
Cześć, siemanko, z tej strony Cloud sto czterdzieści, witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft z modami. Dziś mam dla was modyfikację, która dodaje do naszego świata przerobienie właściwie naszych zwierzątek. Tak, przerabia wygląd naszych zwierzątek. Zobaczcie, tutaj Grzesio na przykład wygląda w zupełnie inny sposób niż tradycyjnie.
Tak wyglądam, bo jesteś debilem i wgrałeś zupełnie niepotrzebną nikomu modyfikację.
Dobrze, zobaczmy wobec tego, co dodaje do naszego świata, jak przerabia nam moby, zwykłe moby. Okej, weźmy sobie parę jajeczek i zobaczmy, co z tego wyjdzie. Nie wszystkie moby są przerobione, ale z kolei zawsze można je zobaczyć. Rybik cukrowy, ja pierdzielę, co to jest? Ale świetne! Ale wiecie co? Mi to przypomina osobiście krewetkę. Nie wiem dlaczego, ale to wygląda jak krewetka. No dobra, mniejsza o to. Osadnik. Jak widzicie, osadnik wygląda normalnie. Zobaczmy króliczka. Królik, widzę, nie został przerobiony. Zobaczmy kunia. Kunia. Ej, koń też nie został przerobiony. Owieczka. O, owieczka już wygląda fajnie. A od razu mnie zaciekawia jedna bardzo ważna rzecz. Czy ścinanie jej futra zmieni jej wygląd? Zobaczmy. Oczywiście, że zmieniło, więc spoko. Zobaczmy sobie dalej. Kuń był, owca była, niedźwiedź polarny. Ej, ale te łapy, spójrzcie na te pazuryry. Spójrzcie na te pazuryry, jak one zupełnie wyglądają. Kurde, i futerko. No świetnie wygląda teraz niedźwiadek, naprawdę. Muł. Muł nie został przerobiony. Zobaczmy sobie kurczaczka. Kurczaczka, no to jest w końcu kurczak, tak? A nie takie kwadratowe dziadostwo. To jest kurczak. Osiołek. Osiołek nie został przerobiony. No nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby przywołać Grzesia, ale dobra.
I co, debilu, myślałeś, że się mnie pozbędziesz?
Really? Okej, nie było tematu. Yy, grzybokrowa. O panie, ale grzybokrowa świetnie wygląda. Jak po prostu krowa, tylko że z grzybami. A zetnijmy jej grzyby i mamy naszą normalną krowę. Zarąbista, naprawdę fajna krówka.
Wygląda tak jak ty.
Ocelot. Ocelot nie wygląda inaczej. Papajaga wygląda normalnie. Wilk. Ej, ale wilk fajnie wygląda, jak prawdziwy, tak, znaczy jak prawdziwy, no. Nie, nigdy nie widziałem kwadratowego wilka, ale lepiej wygląda w zupełności. Ze zwierząt został nam chyba jeszcze nietoperek, ale nie został przerobiony. No i krowa, która już była. Wobec tego chyba czas na moby. Zobaczmy, czy coś się zmieniło z mobami. Okej, zobaczmy sobie slajma. Slime się nie zmienił. Zobaczmy sobie konia zombie. Tu się też nic nie zmieniło. Dręczyciel. Nic się nie zmieniło. Pajączek.
Co się dzieje? Dlaczego ja mam takie nogi? Wytłumacz mi to!
Ale fajny ten pajączek, trzeba przyznać. Nie ukrywam, bardzo fajny. Lama. Lama się nie zmieniła. Ej, lama to był pozytywny. Szkieleton bez zmian. Tułacz bez zmian. Obrońca bez zmian.
Koń szkielet bez zmian. Gast bez zmian. Zombiak. Creeperek. Świnio zombie. Kałamar... Kałamarnica się jak zmieniła, zobaczcie! Uuu, to jest nieźle. Naprawdę bardzo fajnie wygląda teraz. Aż trzeba zobaczyć, jak ona pływa. Nie, no bardzo fajnie to wygląda. Tylko dziwnie, że ona wystaje tak ponad powierzchnię. Ale dobra, wiedźma się raczej nie zmieniła. Yy, starszy strażnik też się nie zmienił i został nam Blaze. I tak, te moby, które widzieliście, to one się pozmieniały. Niestety to jest bardzo krótka modyfikacja, dodająca parę takich fajnych smaczków. Ale uważam, że naprawdę świetne modele są właśnie na przykład Grzesia.
Świetny to jest twój tłusty tyłek.
Nie, Grzesio, proszę, nie, daj.
Idę stąd.
Mm. Okej. Grzesio jak zwykle mnie musiał zbluzgać. Wobec tego niestety to już wszystko, co dodaje ta modyfikacja. Wiem, bardzo krótka, ale ja osobiście uważam, że jest nawet fajnym smaczkiem. Jeśli wam również się podoba, nie zapomnijcie skomentować. Na przykład, jakbyście wy przerobili jakiegoś moba. Jeśli film ci się spodobał, nie zapomnij łapki w górę. Ja już się z wami żegnam i pozdrawiam. Cześć, siemanko, z tej strony Cloud sto czterdzieści, witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft Adventure Studio Minecraft na modach. Dziś mam dla was kolejny odcinek. Chyba już ostatni z tej serii, ale tak. Pokonamy na pewno smoka, wejdziemy do endu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. W każdym razie będzie to niekonwencjonalne pokonanie smoka, bo użyjmy karabinów. To już jest koniec, możemy iść. No, jak widzicie, weszliśmy do endu, ale tak, dobrze, że zabrałem trochę bloków, bo jak widzicie jest lipa. Będę musiał sobie zrobić jakąś ścieżkę.